A to my.
A to my.
I Tatry.
Ale nie przekładaj.
Czemu?
A jak film obrócisz? Aha, dobrze, że włączyłem. Widać Tatry, ładna pogoda jak na Tatry. A w ogóle witam Was na kanale Podróże Małe i Duże oraz IT w chmurze. Z tej strony Łuczyki. Tam z tyłu jest Mała Mi. Tam jest wejście, jakbyście szli dalej w stronę Krowiarek. Albo stamtąd można przyjść sobie na Babią, bo na Babiej jesteśmy. A z tamtej strony mamy już Słowację. A z tamtej strony myśmy przyszli ze schroniska i tam będziemy za chwilę z powrotem schodzić. I tutaj macie taką osłonę przed wiatrem, bo tu często wieje. Można się napić herbatki i posiedzieć sobie. No.